Cześć wszystkim, witajcie serdecznie w kolejnym filmiku na kanale Katarzyna Duda Art. Dzisiaj odcinek dla osób początkujących. Będziemy mówić o farbach, o tym, jakie farby najlepiej wybrać na początku przygody z malarstwem. Jeżeli więc lubisz malować, tworzyć, ale nie do końca wiesz czym i w jakiej technice, serdecznie zapraszam, idziemy dalej. Dodam na początku, że w tym odcinku wykorzystam przybory z kolekcji Loozz Art od producenta St. Majewski. Takie materiały możecie znaleźć w sieciach sklepu Biedronka. W tym odcinku wykorzystam akryle, gwasze oraz temperę. Powiemy sobie, czym się charakteryzują i jakie efekty można uzyskać. Zanim jednak przejdziemy do dalszej części odcinka, pamiętajcie o subskrypcji kanału, tak aby być ze mną na bieżąco i ze wszystkimi treściami, które dodaję.
Wszystkie farby, którymi dziś będę malowała, są dostępne w sieci sklepów Biedronka albo online. To dowód na to, że nawet w supermarkecie można znaleźć coś, od czego można zacząć. Bez wielkich inwestycji i bez stresu, że trzeba mieć wszystko profesjonalne od razu. Zaznaczam na początku, to nie są narzędzia z górnej półki i przykładowo farby nie mają profesjonalnych pigmentów ani wyjątkowej trwałości. To są przybory hobbystyczne, czyli takie, które mają po prostu pozwolić Ci spróbować swoich sił w malarstwie. I w tej kolekcji Loozz Art jest naprawdę sporo rzeczy. Mamy tutaj farby akrylowe w różnych wersjach, zestawy pędzli, podobrazia, kredki artystyczne. Możemy tutaj znaleźć bardzo fajne papiery o wysokiej gramaturze, które świetnie nadają się do różnych technik, od akrylu przez pastele, kredki, ołówek itd. Pokażę Wam teraz, co konkretnie wybrałam z oferty Loozz Art dostępnej właśnie w Biedronce i zaczynam od farb akrylowych. Mamy tutaj trzy zestawy: klasyczny, metaliczny i pastelowy. Każdy zestaw zawiera 12 kolorów w tubkach po 12 ml. Co ważne, na każdym opakowaniu znajduje się czytelna informacja, jakie kolory są w środku. No i to jest bardzo pomocne przy wyborze, zwłaszcza jeśli chcemy dopasować zestaw do konkretnego stylu czy techniki. Dodatkowo mamy tutaj gwasze oraz farbę tempera. To nie są media, którymi maluję na co dzień, więc traktuję to jako artystyczną odskocznię i okazję do tego, żeby poeksperymentować. I tutaj mamy podobnie zestaw 12 kolorów po 12 ml. Dobrze, że każda tubka jest oznaczona rodzajem farby.
bo wszystkie opakowania są do siebie podobne. No ale dobrze, że mamy podpisane, czy to akryl, gwasz, czy tempera, bo można łatwo się pomylić, pogubić i szczególnie jeśli używa się kilku mediów jednocześnie. Za chwilę Wam pokażę, jak się nimi maluje, jeżeli jesteście ciekawi różnic między tymi farbami, ale jeszcze przejdziemy sobie do podłoża. I tutaj mamy blok artystyczny do malowania różnymi technikami. Gramatura 300 gramów na metr kwadratowy, więc świetnie radzi sobie też z dużą ilością wody. To dobry wybór pod akryl, gwasz, a nawet temperę. Oprócz tego jeszcze chciałabym Wam pokazać taki blok z czarnymi kartkami. W środku jest 10 grubych arkuszy, które również nadają się czy do malowania, czy do rysunku, na przykład do pasteli, markerów. I takie jeszcze podsumowanie budżetowe zrobimy. Farby akrylowe, gwasze i tempery kosztowały około 12-14 zł, więc w zależności co wybierzecie, to w tym budżecie myślę, że się zmieścicie. Oczywiście wszystko zależy też od sklepu. Blok artystyczny od 12 do 15 zł i jeszcze tutaj przygotowałam zestaw pędzli nylonowych. W środku znajduje się 15 sztuk pędzli płaskich, okrągłych, ściętych i taki zestaw kosztuje około 14 zł. Te ceny mogą się różnić, więc to podkreślam. Przyjmijmy, że do 45 zł możemy zacząć tworzyć, próbować, eksperymentować w malarstwie. Przypomnę, że to są produkty dedykowane dla dzieci, młodzieży, ale też dla dorosłych, którzy po prostu lubią malować, chcieliby coś stworzyć przy niewielkim nakładzie finansowym. Dobra, zaczynamy od gwaszy i będę malowała borówki z liśćmi. Szkic przygotowałam sobie wcześniej i teraz wylewam już farby na paletę. Mam tutaj taką paletę jednorazową, ona mi się świetnie sprawdza. Jeśli chodzi o gwasze, to zobaczcie, jaką mają konsystencję na palecie. Ogólnie gwasz to farba wodna, kryjąca o matowym wykończeniu. Łączy w sobie cechy akwareli i akrylu, ale daje zupełnie inny efekt, taki bardziej ilustracyjny. Najlepiej malować nim warstwowo, zaczynając od jasnych kolorów i przechodząc do ciemniejszych. Dobrze jest używać niezbyt mokrego pędzla, bo zbyt duża ilość wody może po prostu rozmywać wcześniej nałożoną farbę. Gwasz jest reaktywny, to znaczy, że możemy go ponownie aktywować wodą. To jest z jednej strony fajne, bo pozwala nam na poprawki, no ale też wymaga delikatności i ważne, żeby między warstwami dać farbie chwilę na wyschnięcie, inaczej kolory mogą się mieszać niekontrolowanie. Na gwaszu świetnie wyglądają detale malowane suchym pędzlem, a także kontrasty między cienką a grubą warstwą. Moim zdaniem gwasze to narzędzie bardzo wdzięczne, jeśli chodzi o ilustracje botaniczne, czyli takie jak liście, owoce, kwiaty.
No dobra, teraz czas na temperę. Medium, które dla wielu może brzmieć trochę tajemniczo, ale naprawdę warto je poznać. To jedna z najstarszych technik malarskich. Używano jej jeszcze przed wynalezieniem farb olejnych, między innymi w ikonopisarstwie i malarstwie średniowiecznym. To jest ciekawa informacja. Konsystencja tempery jest kremowa, gęsta i bardziej zbita niż gwasz. Przypomina trochę połączenie farby plakatowej z akrylową, ale z matowym wykończeniem. W przeciwieństwie do gwaszu, po wyschnięciu tworzy trwałą warstwę, której nie da się już ponownie rozpuścić wodą. Dlatego warto dobrze zaplanować kompozycję i nie liczyć na łatwe poprawki. Dobra, maluję jabłka. Wcześniej również wykonałam sobie szkic. Zobaczcie, że każdy mój obrazek maluję w formacie A5. Oczywiście na bloku, o którym już wcześniej Wam wspominałam, przecięłam sobie do formatu A5 taśmą typu washi tape. Zrobiłam marginesy. Generalnie tempera dobrze sprawdza się przy pracy na grubym papierze. Nie marszczy się, dobrze przyjmuje wodę. W pracy z temperą najlepiej używać lekko zwilżonego pędzla. Nie warto przesadzać też z wodą, bo farba zbyt rozwodniona może tracić krycie i zostawiać smugi. Za to przy odpowiedniej gęstości daje piękne, jednolite plamy koloru, które świetnie sprawdzają się na przykład w ilustracjach czy takich motywach dekoracyjnych. Jeśli więc malujesz warstwowo, dobrze jest poczekać, aż pierwsza warstwa całkowicie wyschnie, no inaczej może się miejscami ścierać albo mieszać. Tempera nie daje efektów błyszczących, takiego połysku, ale za to daje kontrolę, precyzję, czyste, szlachetne kolory. Myślę, że jest to medium, które uczy uważności i jeśli chcesz popracować na przykład nad kształtem, światłocieniem, precyzją, to tempera będzie odpowiednim wyborem. No dobra, i teraz sięgam po farby akrylowe. I zobaczcie, że po wyciśnięciu na paletę farby akrylowe z zestawu Loozz Art mają różną konsystencję. Nie wiem, czy to widzicie, ale niektóre są bardziej lejące, a niektóre gęstsze i kremowe. No i dla Was taka krótka informacja, by mieć trochę dystansu do tego typu farb. To seria hobbystyczna, więc pigment, spoiwo nie zawsze są rozłożone idealnie równo między kolorami. Myślę, że jakoś znacząco to nie wpływa na malowanie, no ale warto mieć to na uwadze, warto o tym wiedzieć. Niektóre kolory będą miały lepsze krycie, No i inne mogą po prostu wymagać dwóch warstw. Więc jeśli chodzi o te farby z tańszej półki, farby takie jak te, to odradzam rozcieńczać je z wodą, no chyba że chcecie sobie pędzle wypłukać, wyczyścić, to woda się przyda. Akryle to jedne z najbardziej uniwersalnych farb, schną szybko, dobrze kryją, a po wyschnięciu są wodoodporne. To oznacza, że można je warstwować bez ryzyka rozmycia poprzednich warstw. Są gęstsze niż gwasz i bardziej trwałe niż tempera. Można je lekko rozcieńczać z wodą, ale równie dobrze mieszają się z medium akrylowym. Jeśli na przykład chcemy uzyskać inne efekty, na przykład większy połysk albo takie spowolnione schnięcie. W przypadku akryli Loozz Art lepiej malować bez użycia wody, no bo ciężko nam będzie pokryć warstwę. Akryl idealnie nadaje się do malowania takich form konturowych, kontrastowych, z wyraźnymi kształtami. Też warto pamiętać, że inaczej kolor wygląda w trakcie pracy, a inaczej po wyschnięciu. Akryle dają dużo możliwości. Można malować cienkimi warstwami, ale też grubymi, na przykład impasto. To jest fajne medium, bo tak naprawdę wybacza nam błędy i daje dużo swobody. Można błędy poprawiać, korygować. No dobra, słuchajcie, zrobimy sobie takie podsumowanie trzech technik. Te trzy techniki różnią się przede wszystkim sposobem pracy, kryciem i trwałością, ale trzeba mieć świadomość, że tanie farby mają swoje ograniczenia. I to nie są produkty generalnie, tak jak już wspominałam, do profesjonalnego malarstwa, ale my się uczymy, eksperymentujemy, no i wiadomo, ma to nam sprawiać jakąś tam przyjemność. No i to jest w porządku. Więc jeśli chodzi o akryle, to jest technika szybko schnąca. Są to farby wodne, które po wyschnięciu tworzą trwałą, nierozpuszczalną warstwę. Nadają się do prostych prac, ćwiczeń, szkiców kolorystycznych. Uważam, że są odpowiednie, gdy chcemy przyzwyczajać się do takiej pracy z warstwami i zależy nam na farbach szybko schnących. Jeśli chodzi o gwasz, jest to kryjąca matowa farba wodna, którą można ponownie aktywować wodą. Gwasz łączy w sobie cechy akwareli i akrylu, ale daje zupełnie inny efekt, bardziej ilustracyjny. Tempera ma zwartą, gęstą konsystencję, po wyschnięciu staje się trwała, nie daje się już rozmyć jak gwasz. Daje takie czyste, równe plamy koloru, ale nie jest też tak intensywna jak akryl. Dobrze sprawdza się w prostych formach, płaskich kompozycjach i klasycznych tematach. Pewnie zastanawiacie się, co wybrać i dla kogo są takie farby. Myślę, że dla wszystkich. Każda technika, każda farba daje inny efekt, więc myślę, że warto spróbować wszystkich technik, o ile budżet Wam na to pozwoli. One są dedykowane właściwie dla każdego, niezależnie od poziomu umiejętności. Dla dzieci, młodzieży, amatorów, dla każdego, kto chce po prostu spróbować malować. To dobre media na start, żeby przekonać się, jak się pracuje z różnymi farbami. Te produkty mają zupełnie inną rolę, mają być dostępne, proste, zachęcające do działania, zwłaszcza dla początkujących.
Ok, to tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że był dla Ciebie pomocny, że Cię zainspirował i teraz już wiesz, co wybrać, jakie przybory, w jakiej technice będziesz malować. Pamiętaj, że ogólnie w malarstwie jest dużo technik, ale też dużo przyborów, zarówno z tańszej, średniej, jak i wyższej półki cenowej. Więc tak naprawdę wszystko zależy od Ciebie, od Twoich preferencji. Myślę, że z narzędziami Loozz Art można śmiało startować i tworzyć swoje pierwsze projekty. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, mile widziana łapka w górę i komentarz pod tym filmikiem. Dajcie znać, jakie były Wasze ulubione techniki na początku przygody z malarstwem. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Pa!